Dziękuję za subskrypcję mojego kanału na YouTubie i włączanie powiadomień. Personel podkreślił to wężykiem. Wszystkich powiadomień podkreślił wężykiem, a nie samych powiadomień.
Studio Dziki Zachód.
Studio Dziki Zachód. Mam nadzieję, że Wojciecha Cejrowskiego nie zjadły jeszcze, czy nie zjadły go krokodyle. Na razie czekamy na połączenie z Arizoną. Dzisiaj, zgodnie z planem, powinno wrócić studio Dziki Zachód, tym bardziej, że piosenki wysłał Wojciech Cejrowski. Już jest w Arizonie, czas inaczej płynie. Krokodyle zmieniły przyzwyczajenia Wojciecha Cejrowskiego i na pewno teraz o nich opowie. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, dzień dobry. Słyszysz mnie?
Jesteś? Ty jesteś żywy?
No jestem. Ja już cię słyszę w początku tej wypowiedzi, od dżingla.
No, nie, ale nie powiedziałem, że miałem nadzieję, że Wojciecha Cejrowskiego zjadły krokodyle, tylko powiedziałem, mam nadzieję, że go nie zjadły krokodyle i nie zjadły krokodyle Wojciecha Cejrowskiego.
Wiem. Po pierwsze aligatory, po drugie przedwczoraj jeszcze jadłem <laughs> aligatora. To jest tak, że w sezonie łowieckim myjemy aligatory, a potem ewentualnie wyciągamy z zamrażarki oraz idziemy do restauracji. Natomiast poza sezonem one jedzą ludzi. No jakoś się przemknąłem boczkiem, gdyż mam doświadczenie.
Ale mięso, opowiesz o tych aligatorach, ale mięso aligatorów nie jest pewno smaczne.
Nie, bardzo jest smaczne. W porównaniu z kajmanami z Amazonii, które walą błotem, jest dużo lepsze i jest właśnie restauracyjne. Gdyby nie było smaczne, to by w restauracjach go nie podawali, a jest na tyle smaczne, fajne, taką konsystencję ma odpowiednią i ma swój własny smak. Nie sposób powiedzieć, że smakuje jak kurczaki. No i w Luizjanie jest dosyć modne. Jadłem parę razy.
Porównaj z...
Tylko trzeba z panierki obrać, bo oni lubią wszystko frytowane robić, więc jest panierka i potem wrzucają na olej tak jak frytki i mnie to złości, ale można obrać z tej panierki i w środku mięso jest albo z grilla, proszę pana. Polecam wszystkim aligatory do spróbowania przynajmniej raz w Australii. Pamiętam, że mi nie smakowały. Wolałem z kangura steki i ze strusia, ale z kangura najbardziej niż z aligatora. Aligator był dopiero na trzecim miejscu.
A teraz aligator wyprzedził kangura?
Teraz nie było kangurów. <laughs> W Luizjanie nie było kangurów, ale wyprzedził ryby. Na przykład zdecydowanie ryby, chociaż oni mają ryby porządne w Luizjanie, wielkie, czy mięsożerne, więc takie porządne mięso jak steki z krowy. No to tak jest. Bardzo chętnie pojadę jeszcze. Już mnie zaprosili zresztą na walenie w aligatory. We wrześniu jest sezon. I na aligatory się poluje w taki sposób, że nie jedziesz ze strzelbą, I musisz go wcelować między oczy mu, bo ci utonie wtedy. Pierwszą reakcją tego zwierzęcia jest, jak coś mu się dzieje, poczuje adrenalinę, ktoś go uderzy, zaniepokoi się, a wie, że nie może zaatakować, no to wtedy hyc pod wodę. No i co z tego, że wcelowałeś i piękny strzał między oczy, jak go nie wyciągniesz spod tej wody, bo inne przyjdą do tej stróżki krwi. No więc stosuje się linkę, na lince hak, na haku kurczak, musisz zainwestować kurczaka i to sobie dynda nad wodą. I w nocy aligator przychodzi, hap z kurczaka i tam go ta kotwiczka trzyma w brzuchu, bo on łapczywie połyka wszystko do środka, od razu w głąb idzie ten kurczak. No i jak już połknął, to się tam zaczepiło od środka, rano przypływasz i on jest na uwięzi. Linka jest przyczepiona do drzewa. I jak na uwięzi jest, to wtedy ciągniesz za tę linkę. Jak ma łeb blisko twojej łódki, to wtedy dopiero strzelasz i wyciągasz.
Linka stalowa.
Nie, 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 nie. Taka, żeby nie przegryzł, ale nie musi być stalowa.
Biedny, cierpi bardzo.
Jaki biedny. Jaki biedny, bardzo bogaty jest. Wiesz, ile warta jest jego skóra? Jakby skórę sprzedał, aligatory nie mają instynktów stadnych ani rodzinnych, w związku z tym jakby sprzedał skórę swojej matki, to bardzo bogaty aligator.
Ale cierpi z tą kotwicą w brzuchu.
To takie gadki, szmatki. A kura cierpi w rosole, a tatar cierpi na talerzu. Ta krowa, z której tatara zrobiliśmy, no to tak możemy w nieskończoność. No i zostaniesz weganem wtedy.
Tobie to nie grozi.
Nie.
No dobrze, to poopowiadaj trochę o tej...
<laughs> Nie, ja co tu...
Trzy tygodnie spędziłeś na błotach, w rzekach, łapałeś aligatory, robiłeś zdjęcia. To trochę opowiedz o tym.
No ale przecież Boso przez świat przywiozłem 12 co najmniej odcinków, może 13 i 14 jeszcze wyjdzie.
12?
No tak nam wyszło wczoraj, przedwczoraj robiliśmy remanent materiałów nagranych. Ostatecznie nam wyszło, że 12 na pewno, a 13 może, bo ja tam się nie ograniczam. Jak facet ciekawie opowiada albo coś pokazuje, to mówię, kamera włączamy jak odkurzacz, <laughs> kręcimy. No i a Wista tłumaczyłem jednego fajnego gościa w sobotę na jego rancho. No i może z tego wyjdzie 13, a jak dobrze przeszukamy nasze zasoby, to zazwyczaj jeszcze znajdujemy w trzewiach komputerów ujęcia, o których zapomnieliśmy, bo były przypadkowe, do niczego nam nie pasowały. I wtedy powstaje odcinek pod tytułem Worek. On ma jakąś logikę w sobie, ja nieraz trzymam taki worek niedokończony przez 2 albo 3 kraje i dogrywam brakujące elementy, żeby to był logiczny ciąg wynikowo-skutkowy. No więc jeszcze może worek wyjdzie, 14 odcinek.
No to jaka jest ta Luizjana?
No, Luizjana byłem już kiedyś. Luizjana jest inna jest. Przez to, że była najpierw francuska, potem hiszpańska, potem znowu francuska, a potem Napoleon sprzedał to Amerykanom. To były też piękne czasy, kiedy były kolonie i to powodowało cywilizowanie świata. No takie były wtedy czasy. Dzisiaj na kolonie patrzymy inaczej, bo ludzie są niedouczeni i patrzą z naszego punktu widzenia, że jest jakiś jest kraj, tam mają prezydenta i demokrację, wprawdzie kulawą, ale mają gdzieś w Afryce. Jak to możliwe, żeby w takiej Kenii była kolonia? No ale w czasach, kiedy powstawała kolonia brytyjska w Kenii, no to w Kenii latali z gołymi tyłkami, nie mieli żadnej cywilizacji, ani żadnej państwowości, ani żadnego prezydenta, tylko się tłukły między sobą przeróżne plemiona. To jakaś tam cywilizacja, za dużo powiedziane. Jakaś kultura istniała na tym terenie, no ale przychodzą inni. To mogli być Arabowie, to mogła być Babilonia, która się założyła, to wtedy mówimy o cywilizacji, jak powstają jakieś struktury murowane, jakiś system dróg, jakiś system administracji państwowej, obojętne czy feudalnej, czy babilońskiej, czy egipskiej, czy jakiej, ale musi jakiś system powstać. Wtedy mówimy o cywilizacji. I cywilizuje jakiś teren, czyli na przykład reguluje rzekę Nil. Potrafi zrobić kamieniołomy, zorganizować pracę na dużą skalę, czy to w Egipcie, czy w Babilonii takie rzeczy były. Pojawia się pismo, bo jest potrzeba zapisywania rachunków chociażby, ile podatków ściągnąłem. Albo kto jest zarządcą moich włości, no on potrzebuje alfabetu. No to wtedy mówimy o cywilizacji, a w Kenii nie było żadnej cywilizacji w tym kontekście, tylko były plemiona. No i przychodzą Brytyjczycy na przykład i zakładają tam kolonię swoją, czyli zakładają państwo, zakładają cywilizację, otwierają szkoły, przywożą lekarzy, powstają koleje przez całą Afrykę, wcześniej tego nie było, powstaje możliwość wywozu zasobów z Afryki. Uczą tych ludzi handlu, nie tylko wymiennego, ale tych miejscowych uczą, że słuchaj, no kość słoniową to można ładnie spakować, jak ją na statek włożysz, wcześniej pociągiem przewieziesz do portu, włożysz na statek, to zarobisz na tym miliard razy więcej niż jak wymieniasz na swoim bazarze, gdzie pełno jest kostek słoniowych.
Tylko musisz dodać, że nie ty zarobisz, tylko ja zarobię.
Nie, Afryka bardzo dużo pieniędzy zarobiła, przecież tam byli koloniści, tacy powiedzmy kreole, czyli z białych rodziców, oboje Brytyjczycy, ale on już się urodził w koloniach i nie zna innego świata. I nawet przez całe życie nigdy nie był w Londynie. I nie ma związku z macierzą takiego typowego, że tam jest moja ziemia, tam jest jakiś mój dom. Nie, ja tu się wychowałem w Kenii, to jest mój dom. To jest mój kraj. To jest ziemia, której będę bronił w razie jakiegoś konfliktu, gdyby tam Francuzi z Napoleonem przyszli Kenię zabierać Brytyjczykom. No i w tamtych czasach też handlowało się ziemią, czyli Bonaparte nie był w stanie opanować sytuacji i na Haiti, i w Europie. Te kampanie wojskowe. No za długie ręce, za daleko wyciągał i nie był w stanie utrzymać wszystkiego. No to pomyślał, mogę stracić Luizjanę albo mogę ją sprzedać i ktoś mi zapłaci. Amerykanie mu zapłacili za Luizjanę, miał forsę w związku z tym na inne swoje sprawy. No takie były czasy. Ostatnio Trump proponował, że kupi Grenlandię chyba. I ludzie tak ofuknęli ten pomysł, natomiast on był jak najbardziej roztropny. Państwa nadal handlują ziemią. Na różne sposoby. No i ta Grenlandia jest nieucywilizowana, trzyma to Dania chyba, ma tam trzyma parę domków tam stoi, nie jest nieużywana tak, jakby mogła być. I Stany Zjednoczone zaproponowały, może kupimy od was Grenlandię. I wtedy zobaczycie, co można z taką wyspą zrobić. W strategicznym punkcie jest. Zasoby jakieś mineralne ma, inne rzeczy. Można by to rozwinąć, gdyby ktoś to kupił. No i Luizjanę rozwinęli Jankesi dopiero, bo wcześniej było sobie tak.
No
Bagniście i punktowo wcześniej było.
i tyle o Luizjanie można powiedzieć?
No. Nie no, można jeszcze długo gadać, ale to boso przez świat sobie pan obejrzy za pół roku, jak ktoś kupi. Właśnie mnie wczoraj pytała sekretarka, czy przedwczoraj, przepraszam, księgowa, i mówi do mnie, a kto to od pana kupi i kiedy? Ja mówię, nie wiem kto, najpierw zrobię gotowe, a potem wyślę w 3 miejsca, już gotowe z muzyką, ze wszystkim, gotowe odcinki, zrobione, zapłacone i powiem, kto da więcej. Ale przecież pana wszyscy nie lubią. Ja mówię, tak, wszystkie moje serie Boso kupował jakiś prezes jakiejś telewizji, który mnie nie lubił, ale potrzebował mieć dobre odcinki. No ostatnio Kurski przecież też nie przepadał za mną, obecnie w jakimś banku pracuje. No i nie przepadał za mną, ale potrzebny był mu serial Boso przez świat po tym, jak w pandemii nie było żadnych produkcji, a w dodatku moje Peru było bez masek kręcone. No to potrzebował czegoś świeżego, jakiejś dobrej rozrywki, a jeszcze edukacyjnego i kanały otwierał, no więc nie lubi, ale kupił. <laughs> I potem pisały wrogie media, TVN nie kupił z kolei, bo za mało dawali. I w związku z tym złośliwie informowali, że Cejrowski chodzi na dotację albo na pasku PiSu. <coughs> Z tego powodu, że Kurski kupił. Jakby TVN kupił, no to byłbym wtedy sprzedawczykiem do TVN-u w TVP.
Taki jest los słynnego Wojciecha Cejrowskiego, który teraz przypomni nam, że są jakieś melodie, które...
Tak, wszystkie okropne z Luizjany przyniosłem. To jest muzyka, którą trzeba polubić. Nie lubi jej się a priori. No jakbym bluesa przyniósł jakiegoś czy coś, to już słuchaliśmy kiedyś. Jakoś tam rytm jest oswojony i człowiek może lubić od pierwszego wejrzenia utwór. Natomiast te luizjańskie bayou, Cajun i Zydeco, to trzeba polubić, trzeba, tak jak tam niektórzy mówią, że whisky trzeba wypić beczkę i wtedy już smakuje, a wcześniej wali szczurami, z których jest robione. No to teraz pierwsza piosenka z Luizjany, będą państwa zęby boleć.
Studio Dziki Zachód.
I
To tornado.
co tornado?
No tornado, które było zabójcze dla niektórych stanów. Czy to jest tak, że alarm w światowych mediach, a tornado było tak silne jak zawsze o tej porze roku?
No, ono było silne i rozwaliło, ale rozwaliło punktowo. To nie jest taka tragedia jak Katrina, która rozwala cały stan, bo uderza w kluczowe miejsca w tym stanie. Też nie zalało wszystkiego wtedy, no ale jak ci zaleje ważne porty, petrochemię, węzły transportowe kluczowe, bo ci cały Nowy Orlean zmiecie z powierzchni ziemi, woda i wiatr, no wtedy to jest tragedia dla całego stanu. Natomiast tam samo tornado, jak rozwali jedno osiedle domów na kołach, bo to widziałem wczoraj na lotnisku w telewizji, no to się zdarza dosyć często i oczywiście robi wrażenie w mediach i szkoda tych ludzi, bo zmieliło im cały dobytek doszczętnie, łącznie z samochodami. To widziałem biedne osiedle domów na kołach. W Ameryce jak kogoś nie stać na parcelę, na działkę i nie chce płacić podatku gruntowego, no to może mieszkać dosyć komfortowo w takich domach drzymały na kołach. U nas kampery ludzie znają, tym się jeździ na wakacje, a jest taka wersja RV trochę i większa, gdzie można normalnie żyć z rodziną trzyosobową i tam masz i kuchnię, i łazienkę, i wszystko. Znajdujesz jakieś miejsce, które jest parkingiem dla takich domów. I no, to jest twoje mieszkanie, tylko przesuwne jest. Podłączasz się do prądu, za który cię kasują, do szamba, za które cię kasują rureczką i sobie tam mieszkasz. Niektórzy mieszkają dłuższy czas. Bardzo często jest to narzędzie do mieszkania, takie przesuwne mieszkanie dla osób, które uczestniczą w wierceniu, w poszukiwaniu ropy naftowej. No bo robi się odwiert, czy gazu. Robi się odwiert i jak się zrobi odwiert i zainstaluje urządzenie eksploatacyjne, to potem już ten wiertniczy nie ma co robić w tym miejscu i jadą na następne pole. I w którymś momencie już to pole się robi 60 mil od domu, no to on cały ten dom swój przestawia razem z rodziną, dzieci przenosi do innej szkoły i jedziemy dalej. No i coś takiego, te domy na kołach, obok których były samochody, ci ludzie mają po dwa samochody, czasami trzy, którymi dojeżdżają do pracy oraz na zakupy, żona w czasie, kiedy on pracuje na polu naftowym, to to zmieliło doszczętnie razem z samochodami. Te samochody się nawet nie nadają do niczego. To nie jest kwestia taka, że czymś przywaliło i jak się odklepie, to przynajmniej silnik se wyciągnę, tylko zmieliło Jak maszynką do mięsa. No to przerażające, bo nie chcesz, żeby ci zmieliło dom. Jak patrzysz na cudzy zmielony, to się boisz. Ale nie przeszło to tornado w taki sposób, żeby zniszczyło cały stan Mississippi, czy gdzie tam było. No a my się podniecamy, bo dziennikarz ci nic się nie zdarzyło, nie?
Tornado.
W niedzielę czy w sobotę i on poszukuje jakichś zdjęć sensacyjnych, no to pokaże coś takiego, wszyscy współczują. Natomiast nie podaje skali zjawiska, nie mówi, że to, no, to się zdarza raz na miesiąc i dajemy sobie z tym radę, bo jest to zjawisko okropne, ale punktowe.